Do gry w polskiej Ekstraklasie wraca KTS Enea Siarkopol Tarnobrzeg. W pierwszym meczu drugiej rundy zaplanowanym na 9 stycznia podopieczne trenera Nęcka zmierzą się w Sochaczewie z miejscowym SKTS-em. 16 stycznia tarnobrzeska drużyna zagra rewanż w Rzeszowie z aktualnymi mistrzyniami Polski, a 30 stycznia podejmie beniaminka Lalak AZS UMCS Lublin, w którego składzie znajdują się m.in. Karolina Pęk i Natalia Partyka. Do drugiej rundy fazy zasadniczej Enea Siarkopol Tarnobrzeg przystępuje z pierwszego miejsca i kompletem zwycięstw. Tarnobrzeżanki mają przewagę 5 punktów nad drużyną z Częstochowy i 6 nad zespołem z Wrocławia. 7 stycznia piłkarze trzecioligowej Siarki Tarnobrzeg wrócili do treningów po przerwie świąteczno-noworocznej. Dla podopiecznych trenera Majaka rozpoczął się intensywny okres przygotowań przed powrotem do ligi, którą zainaugurują na przełomie lutego i marca wyjazdowym meczem z Sokołem Kolbuszowa.
Miesiąc czasu, więc taka chyba idealna, żeby tak odpocząć, a już pod koniec się już nudziło, brakowało tej adrenaliny i tego stresu. A tak na poważnie, no anomalne warunki nas spotkały na pierwszych zajęciach, bo wczoraj było zupełnie inaczej, dzisiaj zupełnie inaczej. No ale o tej porze nie możemy oczekiwać na jakieś fajne fajerwerki, więc musimy się do tego przystosować.
Wszyscy zawodnicy do zajęć wrócili zdrowi, a sztab szkoleniowy może realizować pełny plan przygotowań, który w pierwszych tygodniach zakłada treningi raz dziennie, a następnie pracę w trybie dwudniowym.
Na tą chwilę wszyscy zawodnicy są do mojej dyspozycji. Nikt nie narzeka na urazy, może jeszcze poza Franciszkiem Słowikiem, który jeszcze troszeczkę będzie ćwiczył przez najbliższy tydzień indywidualnie.
Przygotowania Siarka rozpoczęła bez nowych twarzy i bez testowania zawodników, stawiając na stabilizację składu, który jesienią prezentował się coraz lepiej.
Na tą chwilę nie mamy żadnego ewentualnego nowego zawodnika, ani żadnego zawodnika do testowania. Na tą chwilę opieramy się na zawodnikach, którzy byli z nami od początku tego sezonu. Raczej nie chcemy nikogo puścić. Myślę, że też krok, jeżeli chodzi o Konrada Misztala, był wyraźny, że nie chcemy pozbywać naszych wiodących zawodników, a wręcz przeciwnie, chcemy ich zatrzymać. Stąd nowy kontrakt dla Konrada, który przyjął i podpisał.
Klub nie tylko nie planuje osłabień, ale prowadzi rozmowy kontraktowe z piłkarzami, którym umowy wygasają po zakończeniu sezonu.
Podobna sytuacja ma się z Pawłem Mrozem, którego już chcemy, jakby jego umowa wygasa z końcem czerwca, natomiast chcemy już przedłużyć ją na dłuższy okres. Z opcją oczywiście, jeżeli ktoś się zgłosi, to nie będziemy nigdy zresztą robić problemu, żeby zawodnik mógł odejść, więc takich ruchów z klubu na pewno na tą chwilę nie ma. Wiadomo, że Lepiej zapobiegać niż leczyć, więc będziemy chcieli z Szymonem też w najbliższym czasie porozmawiać na temat ewentualnego przedłużenia kontraktu.
W przerwie zimowej pojawiły się zapytania o kilku piłkarzy Siarki, jednak wszystkie te tematy zostały zamknięte, a drużyna zachowała pełną ciągłość składu.
Z tego co wiem, jedyne jakieś opcje odejścia to miał Konrad Misztal i Paweł Mróz i Michael Wyparło. To były trzy nazwiska, które gdzieś tam przewijały się w tym okresie urlopowym. Michael miał propozycję z Podbeskidzia, zrezygnowaliśmy, znaczy zawodnik sam podjął decyzję, że nie. Ostatnio pojawiła się propozycja z GKS-u Jastrzębie, ale ten temat odrzuciliśmy od razu, więc wiadomo, Paweł Mróz to Avia Świdnik, Konrad to przede wszystkim chyba Hutnik Kraków, ale wszystkie jakby te tematy jakby się rozeszły własną, tak jakby tak po kościach, więc na tą chwilę ci wszyscy zawodnicy są dalej naszymi.
Kluczowym elementem przygotowań będą mecze sparingowe. Siarka rozegra ich 8, mierząc się z zespołami z drugiej, trzeciej i czwartej ligi, a wszystkie spotkania odbędą się w Tarnobrzegu.
W tym momencie, kiedy ja te gry kontrolne starałem się zamówić, Siarka nie była jakimś atrakcyjnym przeciwnikiem, wiadomo w jakich okolicznościach ten zespół się budował i powstawał, więc stąd takie, a nie inne moje wybory, ale myślę, że są to na tyle też wymagający przeciwnicy, że też pozwolą nam obiektywnie ocenić przygotowanie zespołu i indywidualną dyspozycję.
Po rundzie jesiennej, w której Siarka po dużych zmianach kadrowych z meczu na mecz prezentowała się coraz lepiej, sztab szkoleniowy liczy na dalszy rozwój drużyny.
Zdajemy sobie sprawę, że ten zespół, troszeczkę jak pani tutaj słusznie zauważyła, jest wyciśnięty jak cytryna, a jak do tej pory widać, nie mamy za bardzo nowych zawodników na dzisiejszych zajęciach i na razie się nie zanosi, żeby byli. No i też powiedzieliśmy sobie takich kilka ważnych spraw odnośnie właśnie tej sytuacji, że muszą jeszcze ten piętro wyżej podskoczyć, jeżeli chcemy być zespołem, który tak dobrze się prezentował, jak to było na jesieni i być zespołem, którego nikt już nie lekceważy, a wręcz odwrotnie, więc będziemy musieli się wspiąć na piętro wyżej, jeżeli chcemy być dalej szanowani i przynajmniej utrzymać tą pozycję, którą mamy teraz. Każdy zawodnik, wydaje mi się na tą chwilę, nawet ten mniej znany przez nas, od tych, którzy tak wiadomo już co byli w tym zespole wcześniej, czyli mówię tutaj o Kalińcu, o Mrozie czy o Misztalu. Natomiast wiadomo, inni to było totalne to budowanie od podstaw. Ja sobie zdaję z tego sprawę, że nie z każdego jeszcze wykorzystaliśmy maksymalne jego możliwości. Na to się złożyło wiele czynników, jakieś to wcześniejsze urazy, przyjście w późniejszym etapie przygotowań, jak to było w przypadku Matuszewskiego czy też Wacławka, więc od nich na pewno będziemy dużo więcej oczekiwać. Na pewno będziemy liczyć na to, że Michał Batel też zaprezentuje się dużo, dużo lepiej niż to było na jesieni, a to też się wiązało z tym, że chłopak ostatnimi czasy bardzo mało grał i to też się na pewno przełożyło na jego dyspozycję. Przyszły ciężkie zajęcia, mecze i niestety gdzieś to też na pewno się odbiło na jego dyspozycji, więc na pewno niektórzy zawodnicy jeszcze mają te rezerwy, z których na pewno będziemy chcieli skorzystać.
Pierwszy sprawdzian formy Siarka przejdzie 17 stycznia, kiedy w Tarnobrzegu rozegra sparing z drugoligową Resovią. Mecz rozpocznie się o godzinie 12.
W 15. kolejce Podkarpackiej Ligi Koszykówki U15 MKKS Siarka nie pozostawiła żadnych złudzeń rywalom z Dębicy. Tarnobrzeżanie rozgromili Wisłokę aż 98-48 i od pierwszych minut w pełni kontrolowali przebieg spotkania. Już po pierwszej kwarcie prowadzili 23-9, a z każdą kolejną minutą ich przewaga systematycznie rosła. Prawdziwy popis Siarka dała po przerwie, wygrywając trzecią kwartę 30-9 i definitywnie rozstrzygając losy meczu. Liderem ofensywy był Karol Orzechowski, który zdobył 23 punkty, trafiając dwukrotnie zza linii rzutów za 3. 19 punktów dorzucił Krzysztof Włodarczyk, a solidne wsparcie zapewnili również Szymon Żak z 15 punktami, Krystian Walas oraz Aleksander Niemirycz.
Z gry wyniku wygląda, że graliśmy dobrze, z tym, że no, ja nie jestem do końca tak zadowolony, bo mówię, pierwsza kwarta fajnie chłopcy zagrali, potem jakieś rozluźnienie, no nie to, co byśmy chcieli, żebyśmy grali. Także okej, wynik w porządku, fajnie, wygrywamy, ale troszkę bym oczekiwał więcej od zespołu.
Dzięki temu zwycięstwu Siarka utrzymała drugie miejsce w ligowej tabeli i pozostaje w ścisłej czołówce walczącej o awans do kolejnej fazy rozgrywek. Przed Tarnobrzeżanami trzy ostatnie mecze rundy zasadniczej, wszystkie na wyjazdach, w tym kluczowe starcia z liderem rozgrywek Sokołem Łańcut oraz UKS Basket 15 Przemyśl.
Ten mecz już też traktowałem tak, żebyśmy mogli właśnie się przygotowywać pod kątem tego meczu jeszcze, który gramy za tydzień z Łańcutem. No nie będę ukrywał, że chciałbym, żeby chłopcy zagrali bardzo dobry mecz, tak jak zagraliśmy tutaj z Przemyślem.
To właśnie te spotkania będą decydujące. W drugiej fazie rozgrywek zespoły z Podkarpacia nie będą już rywalizować między sobą, zabierając ze sobą punkty zdobyte w bezpośrednich pojedynkach z zespołami, które również wywalczą awans. Wszystko wskazuje na to, że to właśnie Siarka, Sokół Łańcut i UKS Basket Przemyśl powalczą o awans do kolejnego etapu, którym stawką będzie już walka o ćwierćfinały Mistrzostw Polski.
Pierwsze miejsce zajmie zespół z Białej Podlaskiej, prawdopodobnie potem będzie Lublinianka i Start Lublin. I zaczynamy granie od razu, nie ma żadnej przerwy, także 20 chyba czwarty albo piąty już będziemy grali następny etap. Znaczy na razie już mogę powiedzieć, że no praktycznie nie mamy żadnych kontuzji, to są, jeżeli są, to są jakieś tam drobne jakieś urazy, ale naprawdę odpukać jest ich niewiele, naprawdę. Także chłopcy fizycznie okej, wytrzymują, dają radę.